Village people their mortal existence.
No, to posprzedajemy. To na pewno. To na pewno. Mroczny elf, czyli nie dla mnie. To też sprzedamy. Tylko czy to jest dedykowane? No ja nie mogę tego ubrać, nie. Na razie sprzedajemy wszystko, z, z czego nie mogę skorzystać. Leśna elfka. Mroczny elf. Później się zastanowimy, co zrobić z resztą. Mroczny elf. Oj, coś, coś czuję, że będę miał dużo kasy. Już mam czternaście tysięcy. Serafia. Gladiator. O, to już nie, to już będę mógł korzystać. Czy jakoś tu się robi porządek w tym plecaku? A, tu właśnie. Ło! Obrona czterdzieści dwa. Aha, tylko że nie mogę z tego korzystać. Aha, ale nie dużo więcej niż ja mam. Mag bitewny. Broń dwuręczna. Legendarna laska orła. Ale co to jest? Wygląda nawet na silniejsze od mojego. sześćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt trzy. No nie do końca, ale to jakoś wolę, wolę mieczem walczyć. Zresztą władanie bronią. Yy, włada... Aha, nie, nie zlikwidowałem sobie tego w ogóle. Aha, nie, bo to tu wyskoczyło. Nie, sprzedamy laski. No ta jest konkretna. Tylko ciekawe, co jest dedykowane do... dla wampirzycy. To jest konkret, to jest konkret. To jest konkret. Jak to wygląda ten przecinak? Odporność na magię dwa. Plus czterdzieści dwa do obrony. Ujo. Versus walczący na od... Aha. Nie no, przecinak lepszy. Dobra, sprzedajemy. Buty. Obrona trzy, obrona trzy. Poziom piąty, odporność na trucizny. Dobra, to jest lepsze. To jest lepsze.
Tak, droższe jest. To za trzysta dwadzieścia jeden, tak, to sprzedajemy. Obrona czternaście, ja mam obronę szesnaście. Odporność na ogień. Dobra, do... Aha, tu jest coś innego. Okaleczenia siedemnaście, a to ta może być lepsza. Odległość czterdzieści, siła plus trzy, bojowe kopnięcie, znajomość magii, mocarna tarcza okaleczenia, uszkodzona jade, jadeitowa tarcza. Dobra, zamieniamy. I ta jest droższa, ta jest najdroższa, dobra. Patrząc po, po cenie, to jakbym dokonał dobrego wyboru. Tanie nagolenniki orła. Gdzie są nagolenniki? Tu. Obrona dziesięć, obrona czternaście. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ile kosztują? sześć, sześć, dziewięć. Dobra, zamieńmy. Nawet nie patrzę na razie, jak te, jak te statystyki się zmieniają tutaj. No tak szczerze mówiąc, nie jestem pewien do, aha, do końca co co oznacza. Szansa trafienia, szansa trafienia wroga. Niegodziwe rękawice bitwy. Rękawice są tu. Obrona sześć, obrona siedem. Te kosztują sześćset dziewięćdziesiąt trzy, te tyle. Czemu? Te jakąś mają magię. Tak jest. Dobra. To sprzedajemy te. Wyrzucona uzda klejnotu. To jest całość? Całość. Co to jest? Wyposażenie do ulepszania konia. Kliknij prawym przyciskiem, by użyć. No to co? To ulepszymy se konia. No teraz takie, takie są różne. Medycyna zna różne przypadki. No to, to ulepszamy konia. Ulepszył się koń? Kurczę, nie wiem. Dobra. To na pewno sprzedamy. Co tu jest jeszcze? Zostanę przy kuszy, łuk sprzedam. Płomienny pas. Mam ja jakiś pas? Jest pas. Cena trzysta dziesięć. Cena dwieście, obrona pięć, obrona trzy. Odporność na ogień cztery. Oj, ktoś atakuje. Muzyczka się zmieniła. A być może się mylę. No jakoś to tak podeszło mi bardziej, choć tańszy. Dobra. Tu co? Mag bitewny, leśna elfka, leśna elfka, mag bitewny. Czyli to też sprzedajemy.
Dobra, uporządkujemy przedmioty. Naramiennik. Naramiennika jeszcze nie sprawdziłem. Obrona jedenaście. Dobra, tego sprzedam. Tak. Posortuj. Opancerzenie. Pozostałe. Z jedną buteleczkę można kupić, choć już dużo mam tych buteleczek, a nie wiadomo jakie walki będą. Mogą być ciężkie walki niedługo. Tam ma, mają orki jakieś na tej pustyni być, z tego co pamiętam. Dobra, jeszcze jedną. Kasiorki na razie, na razie dużo to. <clears throat> Miecz, coś lepszego od przecinaka, wątpię. O, ja pierdolę! Kupiłem to niechcący. O rzesz, a za ile to sprzedam? Ja pierdzielę, tyle kasy żem stracił, o masakra. No nic, no muszę odsprzedać z powrotem.
This is not for me.
O Jezus. No dobra. Hmm. No nic, będzie dobrze, będzie dobrze. Świat się nie zawalił. Świat się nie zawalił jeszcze. Dobra, nie będę... Nie będę jeszcze raz tego wszystkiego... A hełmu se nie założyłam. A miałam tam jakiś hełm. Kupmy jakiś hełm. Oj, drogie, drogie, drogie to wszystko, kurczę. Na razie nie ma co. Chodzę sobie bez hełmu i jestem szczęśliwa. Tu co jest? Ktoś chce gadać? Nie chcą gadać. Ha, o, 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 o. Zapiszmy. Zapiszmy grę. Sylwia w drodze. Ciąg dalszy dwa. Dobra, i potężny cios. O, żyje. A, gobliński czempion. Tańczące ostrza. Tarcza, no teraz tak się przynajmniej nie rzucam w oczy, jakby wkomponowana ta tarcza do reszty, do reszty ubrania, czy tam opancerzenia.
Ło, gobliński czempion. No, tym razem jeden cios wystarczył. A to kto? Gobliński czempion. Czyli jakby już trzecia, trzecia, trzecia kategoria goblinów, ale w tym, w tym pozytywnym dla nich znaczeniu, czyli, czyli trzecia mocniejsza. Idziemy. On tu się droga kończy? Nie. Nie, śmiało można iść.